Pod prysznic już. Ej, gdzie? Pod prysznic. Raz, dwa, trzy. Już? Dobry pies. Właź tam. A co tu, Dusia, robisz? Właź pod prysznic, już. Hop. Dobra. No i tyle, jak widzicie, jestem bezpieczny i tak dalej. Szczena mi się odkleja, dlatego seplenię. Wiecie, tak propos kobry, nie? Pamiętacie? Znikałaś gdzieś w dobre. Pamiętam cię tak. No to nie to, że on seplenił. Nie seplenił. No, takie były czasy. W ogóle czasy były takie, że jak chcieliście nagrać płytę, no to musiała być zgoda systemu, to tak teraz, nie? Wyciągnę zęba. Będę mniej seplenił. Kobra nigdy nie seplenił, nie? Nie sepleni, tylko po prostu tak to wyglądało. <laughs> No, ja sobie bym implanta pewnie i wprawił, ale nie przyjąłby mi się, no, jest mała szansa. No, ale dobra, widzicie, łapy moich psów. Muszę je umyć. Szczęść Boże. Kurde, gdzie tu się włącza znowu, nie wiem. Aha, na Facebooku mnie nie było, bo miałem te bany i nie bany. Pozdrawiam tych wszystkich zjebów, donosicieli. Ach. Dobra, cześć. Jebał to jeż.